Hej, cześć i witajcie. Ja oczywiście jestem Jerimit, a dzisiaj ze mną jest...
SnikerSkyPL,
I to jest kolejny odcinek serii Od Zera do Youtubera. Obiecałem wam, że będzie coś specjalnego, no i macie kogoś specjalnego. I dobra, dzisiaj już zaczniemy trochę wchodzić w klimaty YouTube'a. Wcześniej pokazywałem wam, jak stworzyć kanał itc, itp. A teraz już wam jakby trochę jest teorii. Tylko w tle wam zamieściłem moją grę. I dzisiaj wam będziemy przedstawiać, co robią tagi, czy miniaturki, baner i awatar coś zmieniają i czy bardzo ważna jest regularność. Dobra, to co?
której u mnie nie ma.
No. Oczywiście link do kanału Skipera będziecie mieli w opisie. Dobra.
Niper.
Nipera, no wszystko jedno. Będzie w opisie. Dobra, to zaczynamy. Tagi są bardzo ważne, ponieważ one jakby szukacie, jak macie tak niebieskie migdały, jak wyszukacie tak niebieskie migdały, to wasz film się liczy. Teraz ty coś powiedz. Powiedz coś o tagach. To. Jesteś? Jesteś?
No jestem.
No to...
Musiałam ze dwóch na chwilę.
A, spoko. No to powiedz coś o tagach, że wiesz, że nie warto tych najczęściej wyszukiwanych, bo będzie kogoś film, a nie wasz. To powiedz. Ja to
No na przykład, nie wiem, hashtag twoja gra to się nie opłaca, w którą grasz na przykład.
Tak. Tak, ponieważ będzie dużo osób na pewno, które będą też nagrywały tą grę i myślę, że jeżeli nagra ktoś, kto będzie...
I nie warto też na przykład hashtag subskrybuj, coś takiego.
No. Dobra, to teraz odpowiem sobie
Bo też widzę takich ludzi.
na jedno pytanie. Czy grafiki są ważne?
Co?
Odpowiem sobie jeszcze na jedno pytanie. Czy grafiki są ważne? Uwaga, tak. Grafiki są bardzo ważne, ponieważ
Bo jak ktoś będzie rozpoznawalny.
przykuwają uwagę widza. No. Czy clickbaity są? Czy się opłaca w ogóle robić clickbaity? Jeżeli jeszcze jakimś cudem nie wiecie, co to jest clickbait, jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest clickbait, to wam wytłumaczy Sniper.
No czasami tak.
No to jest takie coś na przykład, jak Vertez kiedyś zrobił, że po prostu w takiej grze, nie powiem jakiej już, bo zaś będzie, że promuję odcinek jego <laughs> XD, napisał, że ma milion subów w jakiejś grze. Ma milion czegoś tam, a to były wyświetlenia. To jest na przykład takie coś, że to zmyla użytkownika, którego nie wiem, jak by to wytłumaczyć. To...
Dobra, to myślę, że ja wam to mogę powiedzieć w kilku słowach. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli przykładowo jakbym miała przerwę i na przykład mam przerwę miesięczną, nie powiedziałem czemu i wracam jakby, no i na przykład film stawiam, czemu nie było filmów.
Ej, za 12.
Miałem wypadek i wtedy w tym filmie opowiadam i wtedy tak naprawdę nie miałem wypadku, ale zrobiłem ten clickbait po to, aby ludzie po prostu wbili, bo clickbaity są czasami opłacalne, ale tylko jeżeli na przykład też nie można robić za dużo clickbaitów, ponieważ takim żywym przykładem przesadzenia z clickbaitami jest na przykład Dawid Frank. On robił bardzo dużo clickbaitów i miał strasznie, straszną dramę.
No to jest...
No ale na szczęście albo nieszczęście udało mu się z niej wybrnąć. No.
Ja go nawet lubię, ale te clickbaity, nie?
Tak. No. I czy akcje sub za sub się opłacają? To się dowiecie w...
Nie.
Chciałem... To się dowiecie w następnym odcinku, bo mam bardzo rozpisane dużo rzeczy na temat tego tematu. To jest bardzo głęboki temat. Bardzo głęboki i szeroki. No. Dobra. No. To pa. Nara. Elo, ja byłem Jerimit, a dzisiaj ze mną był.
SnikerSkyPL.
Dobra. Dziękuję za oglądanie. Nara.